Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej w Słupcy. Mamy przyjemność przedstawić Państwu naszą jedynkę i dwójkę w 37. Okręgu Wyborczym z ramienia Lewicy, Zjednoczonych Sił Lewicy. Naszą jedynką w okręgu 37 będzie mieszkanka Słupcy Paulina Nowak, a długoletni poseł Tadeusz Tomaszewski będzie na naszej liście pod numerem drugim.
Pochodzę ze Słupcy, z Słupcą też jestem związana od bardzo wielu lat. Tutaj mieszka moja rodzina. Razem z Sojuszem Lewicy Demokratycznej, Partią Wiosna i Partią Razem, którą ja będę reprezentowała w tym komitecie koalicyjnym, zawalczymy o wyższe płace dla pracowników, o lepszą infrastrukturę, także dla mieszkańców naszego powiatu oraz o żłobki i przedszkola oraz o wiele, wiele innych rzeczy, które przedstawimy na kolejnych spotkaniach i konferencjach prasowych, które odbędą się już niedługo. Ja z wykształcenia jestem ekonomistką i polityczką społeczną. Aktualnie pracuję w projekcie międzynarodowym dotyczącym polityki miejskiej, tak więc jestem związana z kilkoma regionami, najbardziej ze Słupcą. Z tego miasta pochodzę, to miasto chcę reprezentować.
Wcześniej przez 6 kadencji reprezentowałem m.in. region słupecki w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Obecnie jestem radnym Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Na co dzień zawodowo pracuję jako asystent pana premiera Leszka Millera, obecnego posła do Parlamentu Europejskiego. W ramach lewicowej koalicji, otwartej na ludzi, uśmiechniętej, życzliwej, będziemy się starać przekonać w kampanii wyborczej, że warto zaufać ludziom lewicy. Będziemy zabiegać o to, żeby ten wynik tutaj był przynajmniej dwucyfrowy. Chcemy powalczyć o 2 mandaty w tym okręgu wyborczym. Po pierwsze, sprawy socjalne. Nie chcemy nic burzyć, co PiS dał ludziom. Chcemy lepiej rozłożyć akcenty, że ci, którzy nie mogą sobie dać rady sami, muszą być wspierani przez państwo. Dzisiaj z danych GUS-u wynika, że tworzy się obszar biedy wśród osób starszych, zwłaszcza samotnych, wśród osób z niepełnosprawnościami, wśród osób samotnie wychowujących dzieci. Trzeba to zauważyć i ten akcent polityki społecznej, czyli środki wsparcia budżetu państwa tam również przekazać. Jeśli chodzi o świadczenia emerytalno-rentowe, to opowiadamy się za stworzeniem możliwości wprowadzenia przejścia na emeryturę Dla kobiet po 35 latach pracy i oskładkowania tego w ZUS-ie, mężczyzn po 40 latach pracy składkowej oraz wprowadzeniem tak zwanej emerytury wdowiej, czyli jeśli jeden z małżonków odchodzi na tamten świat, żeby stworzyć możliwość otrzymywania po zmarłym małżonku 50% tego drugiego świadczenia. Bardzo ważnym elementem jest środowisko wiejskie. Tutaj przede wszystkim chcielibyśmy podnieść te najniższe świadczenia emerytalno-rentowe z KRUS-u, stworzyć też możliwość przejścia na tak zwane renty strukturalne, aby ta wymiana w prowadzeniu gospodarstw była naturalna. Takie renty strukturalne były wcześniej za ministra Olejniczaka, zostały zlikwidowane, ale dzisiaj wieś to również jakby całe środowisko, więc wspieranie aktywności organizacji obywatelskich, ochotniczych straży pożarnych, kół gospodyń wiejskich i w dalszym ciągu decentralizacja Polski. PiS dzisiaj centralizuje Polskę, zabiera znacznej części uprawnienia samorządom. My jesteśmy za decentralizacją, za wzmocnieniem samorządu, za pokazaniem, że ludzie, którzy mają mandaty społecznego zaufania, wiedzą, jak rządzić się społeczności lokalnej. Państwo powinno wspierać, a nie przeszkadzać. I człowiek, czyli ten dostęp do służby zdrowia musi się znacząco poprawić i w tych obszarach z panią Pauliną chcielibyśmy działać, łącząc młodość, energię, doświadczenie i służbę, którą wcześniej miałem zaszczyt pełnić właśnie również w bliskim kontakcie z ludźmi.
Z doświadczeniem.